Pogodę mamy wymarzoną, jest troszeczkę zimno, ale jak się każdy ubierze, zapraszamy serdecznie.
Tutaj się zwierzątka nieco niecierpliwią, jak widzimy.
Zapraszam. Dobra, nie będziemy... Y... Tak, zwierzątka się niecierpliwią, my tu mamy sporą ilość atrakcji, także bardzo serdecznie zapraszamy, ale myślę, że tutaj autorka tego dzieła i całego zamieszania parę słów może powiedzieć.
Co tutaj przygotowaliście na rzecz Mateusza dzisiaj?
Przygotowaliśmy konie, które są chyba jedną z główniejszych atrakcji i można na nich pojeździć, można je nakarmić, możemy sobie zrobić z nimi zdjęcia. Jest oczywiście koza Zosia, którą wcześniej zobaczyliście i z Zochą można sobie zrobić też zdjęcie, można przejść się z nią na spacer, można wylicytować spacer z Zosią prywatnie na licytacjach później. E, zapraszamy również do naszych aut zabytkowe i przyjechały nasze złomki również. E, mamy przyczepkę taksi, która wozi e, dookoła nas tutaj i mnóstwo licytacji. Zapraszamy na licytacje, które będą y, bardzo ciekawe. My mamy licytację ciągników, mamy licytację aut zabytkowych, e, licytację koszulki z Pogoń Szczecin, mamy licytację mnóstwa bonów z różnych restauracji, więc zapraszamy.
Trzeba przyznać właśnie, że no sporo osób, sporo podmiotów zaangażowało się w dzisiejszy dzień, bo tak jak podkreślamy, przekrój cały czas bardzo szeroki jest tych wszystkich atrakcji.
Tak, jak najbardziej udało nam się dużo ludzi zaangażować. Cieszymy się bardzo, bo po prostu duża akcja, dużo się dzieje i mamy nadzieję, że uda nam się jak najwięcej kasy nazbierać.
Pani Doroto, a co najważniejsze, zbiórka w końcu nabrała takiego prawdziwego rozmachu, rozpędu, tak więc dla mamy to jest chyba no, najważniejsza rzecz, że w końcu o Mateuszu słychać, widać go i co trzeba przyznać już otwarcie, bardzo dużą pomoc, bardzo duża pomoc płynie ze strony firm, bo to są konkretne sumy, firmy jedna drugą nominują i no jak widać ludzie mają bardzo duże serca, nasi przedsiębiorcy, pracodawcy tutaj ogromną moc pomocy również ślą na rzecz Mateusza.
Tak. Chcielibyśmy skorzystać z tej okazji i serdecznie bardzo podziękować wszystkim, którzy wpłacili oczywiście i tym, którzy mają zamiar wpłacić za ten dobry gest, za te dobre serca, bo to jest naprawdę bardzo ważne i myślę, że razem uda nam się uratować życie Mateusza, aby stał się dorosłym człowiekiem i mógł cieszyć się życiem.
Ile jeszcze brakuje do tego upragnionego celu?
Około czterysta tysięcy. Jesteśmy z górki i lecimy dalej.
Ostatnia prosta.
Ostatnia prosta, zgadza się.
Ostatnia prosta i stworzył się łańcuch ludzi dobrej woli, także tutaj nie, tylko maleńkie ogniwka są, także bardzo się cieszymy, bo po poście, po tych informacjach, które były przekazane i do Tu Gazety, i do Radia Sud, zaczęli się odzywać, zaczęły się odzywać inne osoby i bardzo się cieszymy, że wszyscy z takim wielkim sercem do tego podchodzą.
Tak.
Dzięki.
Mi nikt nie odbierał, jak zrobił.